Nagroda dla niejadka. Jaś niejadek przed śniadaniem dziurę w brzuchu wiercił mamie, wykrzykując to pytanie.
Jak zjem kaszkę, co dostanę?
Co dostaniesz, jak zjesz kaszkę?
To ja pytam o to właśnie. Co dostanę, gdy już zjem ją? No co? Nie zjem kaszki w ciemno.
Tak, z pytania na pytanie, wciąż to samo.
Co dostanę?
Dziura w brzuchu była większa. Biedna mama wstała z krzesła. Jeśli wreszcie nie przestaniesz, to nic ze mnie nie zostanie, a mam dobre wiadomości. Jaś aż zastygł z ciekawości. Jeśli kaszkę zje niejadek, to w nagrodę na obiadek, uśmiechnęła się mamusia, zimnej jeść nie będziesz musiał. <laughs>